Kinga Świstak wysłała donata od Rafeliksa.
Nie no, przecież pójdziemy do hotelu.
Hotel miłości.
Kinga Świstak Małpy.
Znasz Hotel Miłości?
Mogę prosić o pozdrowienie dla Marcina Krasuckiego?
Skąd? Gdzie był Hotel Miłości pierwszy?
Ogląda streamy od lat, będzie mu miło, jak powtórzysz jego motto, czyli oddaj oddaj trzy złote.
Jak to będziesz wiedziała? Nie pamiętasz, nie wiesz? Nie wiesz, nie? Hotel Miłości gdzie był?
Nie wiem.
Na działce, w namiocie. I Radek dwie bzykał i złapał syfa. No, taka ciekawostka. Ta, ta, pa, pa.
No to nieźle.
No, to było wszystko.
O, idziemy na hot doga?
No nie wiem, zastanowię się jeszcze.
O!
Daj mi pięć minut na zastanowienie się.
Pięć minut?
Tak.
O jest.
Keblar, dziękujemy za donata i za suba.
Przydupasy z moderacji Tomasz D i Josinka dwadzieścia osiem jesteście od banowania i wpłacania
Gdzie jest pani Gosia? Nie wiem, gdzie jest pani Gosia. Gdzie jest pani Gosia?
Gosia rozmawia z Pikachu.
donatów swojemu panu posłuszna pieski. Gówno macie do gadania. Pis bez moderacji trzy złote.
Oh my god. Majka. A słuchajcie, Majka, szacun za dobre odpowiedzi.
Dlatego nie powiedziałam, nie kłam.
Słuchajcie, dwadzieścia dwie godziny do czasu dajemy już, plus. O nie, stream do niedzieli.